Pozwól, że opowiem Ci coś, czego życie nauczyło mnie przez te długie lata. Od momentu, gdy wzięłam moje pierwsze dziecko w ramiona, wiedziałam, że droga bycia matką będzie pełna lekcji. Ale jest jedna szczególna, która wszystko zmieniła, miłość bezwarunkowa. Wiesz, ta miłość, którą dajemy, nie oczekując nic w zamian. Która jest obecna w dobrych momentach, ale przede wszystkim w trudnych chwilach. To ona jest podstawą wszystkiego. Pamiętam, jakby to było wczoraj, dzień, w którym mój syn, mając zaledwie 3 lata, potknął się i zranił w parku. Zamiast biec do mnie z płaczem, spojrzał swoimi przerażonymi oczkami. Co zrobiłam? Podeszłam, przytuliłam, powiedziałam, że wszystko będzie w porządku i opatrzyłam ranę. Zamiast robić wielką dramę, pokazałam, że zawsze może na mnie liczyć. Miłość bezwarunkowa właśnie na tym polega, być przy nich, niezależnie od problemu. Nie mówię, że to łatwe. Są dni, kiedy jesteśmy zmęczone, przytłoczone i wydaje się, że nie mamy już sił, by zapewnić to wsparcie. Ale to w takich momentach objawia się prawdziwa miłość. Jest silniejsza niż jakiekolwiek przeszkody, a w głębi duszy to właśnie ta miłość sprawia, że nasze dzieci czują się bezpieczne na świecie. To cichy uścisk, który mówi, jestem tutaj, bez względu na to, co się stanie. I wiesz, co jest najpiękniejsze? Ta miłość to ziarno, które sądzimy i z czasem rośnie w naszych dzieciach. Nauczą się kochać z tą samą siłą i delikatnością. I tak, z pokolenia na pokolenie, miłość bezwarunkowa jest przekazywana dalej. To nasze największe dziedzictwo. Teraz porozmawiajmy o czymś, czego nauczyłam się w najbardziej praktyczny sposób, przykład, który dajemy. Może się to nie wydawać, ale nasze dzieci obserwują nas cały czas. Zwracają uwagę na każde słowo, każdy gest, na to, jak reagujemy na codzienne sytuacje. I to ma dużo większą wagę niż jakiekolwiek przemówienie, które wygłosimy. Nie ma sensu mówić jedno, a robić drugie. Będą podążać za tym, co robimy, a nie za tym, co mówimy. Pamiętam, jak pewnego razu moja córka miała około 5 lat. Byliśmy w supermarkecie, a ona zobaczyła zabawkę, której bardzo chciała. Jej oczy błyszczały pragnieniem, ale w tym momencie nie mogliśmy jej kupić. Wyjaśniłam to z czułością i ku mojemu zaskoczeniu, ona zaakceptowała to bez marudzenia. W tej chwili zdałam sobie sprawę, że stopniowo uczyła się radzić sobie z frustracją w zdrowy sposób. I to nie było przypadkowe, obserwowała mnie, ucząc się z mojej cierpliwości i spokoju. Z czasem zaczęłam dostrzegać, że jeśli chcę, aby moje dzieci były odpowiedzialnymi, wdzięcznymi i uczciwymi ludźmi, muszę pokazywać to w moich codziennych działaniach.
To nie jest łatwe. Czasami popełniamy błędy, czujemy się zmęczone, ale ważne jest, aby pamiętać, że one zawsze się od nas uczą. I to w tym uczeniu się wartości, które chcemy przekazać, będą przez nie przyswajane, bez potrzeby wymuszania czegokolwiek. Więc jeśli jest coś, co mogę Ci zagwarantować, to to. Najlepszym prezentem, jaki możesz dać swoim dzieciom, jest bycie dobrym przykładem. Bądź osobą, którą chcesz, aby się stały. Będą podążać Twoją drogą, a nawet jeśli czasami wydaje się, że nie zwracają uwagi, możesz być pewna, że tak jest. To jak sadzenie drzewa, zajmuje czas, by urosło, ale gdy już urośnie, jest silne i mocne. Teraz pozwól, że opowiem Ci o lekcji, którą uczymy się na co dzień w macierzyństwie – cierpliwości. Bycie matką to nie tylko nauczanie i kierowanie, ale także posiadanie spokoju i umiejętność czekania. Nie zawsze rzeczy dzieją się w czasie, którego oczekujemy, a nasze dzieci często będą nas testować, czasem nawet nie zdając sobie z tego sprawy. I to jest moment, w którym cierpliwość wkracza do akcji. Dobrze pamiętam trudny okres, przez który przeszłam z moim starszym synem. Cierpiał z powodu nocnych lęków. Każdej nocy budził się krzycząc przerażony, a ja biegłam do jego pokoju, już wiedząc, że to będzie kolejna bezsenna noc. Było to męczące, byłam wykończona, ale wiedziałam, że mnie potrzebuje. Zamiast się denerwować lub tracić cierpliwość, przytulałam go, uspokajałam i pozostawałam tam z nim, aż sen wrócił. Czas minął, a z wielką cierpliwością i miłością ten etap również minął. To w tych trudnych chwilach cierpliwość staje się naszym najlepszym sprzymierzeńcem. Czasami chcemy wszystko załatwić szybko, ale z dziećmi nie zawsze da się tak postąpić. Każdy z nich ma swój czas, swój rytm i musimy nauczyć się to szanować. Nie ma sensu przyspieszać, wymuszać czy denerwować się. W rzeczywistości im więcej cierpliwości mamy, tym łatwiej sprawy się rozwiązują. A co najlepsze, ta cierpliwość wzmacnia więź między matką a dzieckiem. I wiesz, co jest najpiękniejsze? Uczą się z naszej cierpliwości. Z czasem stają się spokojniejsi, bardziej pewni siebie, ponieważ wiedzą, że zawsze mogą na nas liczyć. A to nie ma ceny, moja przyjaciółko. Cierpliwość to nie tylko cnota, to prezent, który dajemy sobie i naszym dzieciom. To dzięki niej trudne chwile zamieniają się w życiowe lekcje.
Teraz porozmawiajmy o czymś, co jest niezbędne w każdej relacji, ale szczególnie między matką a dziećmi – komunikacji. Umiejętność prawdziwej rozmowy, uważnego słuchania, a przede wszystkim tworzenia przestrzeni, w której będą się czuli bezpiecznie, aby mówić to, co myślą i czują. Często my, matki, jesteśmy tak zajęte nauczaniem i poprawianiem, że zapominamy zatrzymać się i po prostu słuchać. Pamiętam jedną wyjątkową noc z moją nastoletnią córką. Siedziałyśmy na kanapie, rozmawiając o jej życiu w szkole, przyjaźniach, presjach, jakie odczuwała. Opowiedziała mi, z otwartym sercem, o swoich obawach, że nie będzie akceptowana przez rówieśników. W tym momencie mogłam zbagatelizować to, co czuła, albo dać jej mnóstwo rad, ale zdecydowałam się po prostu słuchać. I wtedy uświadomiłam sobie, jak bardzo potrzebuję, bardziej niż czegokolwiek, matki, która ją rozumie, która jest tam bez osądów. Stworzenie tej przestrzeni do dialogu było jedną z najlepszych decyzji, jakie podjęłam. Czasami nie musimy mieć wszystkich odpowiedzi i to jest w porządku. Ważne jest, aby nasze dzieci czuły, że mogą na nas liczyć, że mogą mówić, co chcą, bez obawy, że będą źle zrozumiane lub skarcone. Tego rodzaju zaufanie buduje się stopniowo, z każdą szczerym rozmową, z każdym razem, gdy przerywamy wszystko, aby naprawdę usłyszeć, co mają do powiedzenia. I wiesz, co jest najbardziej interesujące? Ta komunikacja nie tylko zbliża, ale także uczy nasze dzieci lepszego wyrażania siebie. Uczą się wyrażać swoje uczucia słowami, dzielić się swoimi wątpliwościami, a nawet rozwiązywać problemy w bardziej dojrzały sposób. I wszystko to zaczyna się od czegoś tak prostego, ale zarazem tak potężnego, gotowości do słuchania z otwartym sercem. Teraz pozwól, że opowiem Ci o znaczeniu ustanawiania jasnych granic. Kochamy nasze dzieci, chcemy dać im to, co najlepsze, ale to nie znaczy, że możemy pozwolić im robić wszystko, co chcą, o każdej porze. Granice to także forma miłości. Pomagają stworzyć strukturę, bezpieczeństwo i uczą, jak ważne jest przestrzeganie zasad w życiu. Pamiętam czas, kiedy moje dzieci spędzały zbyt dużo czasu przed komputerem. To było łatwe, były ciche, a ja mogłam zająć się swoimi sprawami. Ale jednocześnie wiedziałam, że to niezdrowe. Postanowiłam więc wprowadzić ograniczenie czasu ekranowego, a na początku oczywiście narzekały. Kto nie lubi spędzać całego dnia w świecie gier i bajek? Ale pozostałam stanowcza, wyjaśniłam, dlaczego, a z czasem zaczęły rozumieć. Na początku myślałam, że mnie za to znienawidzą, ale było wręcz przeciwnie. Kiedy zaczęłam narzucać te granice, stali się bardziej kreatywni, zaczęli więcej bawić się na świeżym powietrzu, czytać i eksplorować inne aktywności.
Myślimy, że będą się buntować, ale w rzeczywistości granice dają poczucie porządku, że na wszystko jest czas. I co ważniejsze, uczą się równoważyć różne sprawy, co będą nosić ze sobą przez całe życie. Więc nie bój się mówić nie lub ustalać zasad. Czasami to trudne, bo chcemy zadowolić i uszczęśliwić nasze dzieci. Ale w głębi duszy ustanawianie granic to sposób na ochronę ich i przygotowanie do prawdziwego życia, gdzie nie zawsze wszystko idzie po naszej myśli. Może teraz tego nie rozumieją, ale w przyszłości będą ci wdzięczne za pokazanie właściwej drogi. Teraz chcę ci opowiedzieć o czymś, co głęboko mnie dotknęło podczas mojej drogi jako matki, o przebaczeniu. Kiedy zostajemy matkami, nieuniknione jest, że nasze dzieci w pewnym momencie zrobią coś, co nas zrani lub sfrustruje. Czasami to nieprzemyślany gest, źle dobrane słowo lub nawet coś, co wiemy, że było niezamierzone, ale co boli. I w tych momentach przebaczenie staje się potężnym darem, który ofiarowujemy im i sobie. Pamiętam, jak mój najmłodszy syn przypadkowo złamał kryształowy wazon, który bardzo kochałam. To był przedmiot o ogromnej wartości sentymentalnej dla mnie, a gdy zobaczyłam wazon na podłodze, poczułam ucisk w sercu. On, z oczami pełnymi łez, patrzył na mnie, oczekując reprymendy. Ale w tym momencie wzięłam głęboki oddech i przypomniałam sobie, że więź między nami jest o wiele cenniejsza niż jakikolwiek przedmiot. Wyjaśniłam mu, że rozumiem, iż to był wypadek, i przytuliłam go. Ulga i wdzięczność na jego twarzy były niezapomniane. Ta sytuacja nauczyła mnie, że przebaczenie to nie tylko akt dobroci, ale także uzdrowienia. Kiedy przebaczamy, uwalniamy się od ciężaru urazy i tworzymy atmosferę zaufania i miłości. I wiesz, to nie znaczy, że jesteśmy pobłażliwe lub że błędy nie mają konsekwencji. Liczy się to, jak radzimy sobie z tymi sytuacjami. Kiedy wybieramy drogę przebaczenia, uczymy nasze dzieci empatii, współczucia i znaczenia naprawiania tego, co zostało złamane, czy to wazonu, czy relacji. Dlatego nigdy nie lekceważ mocy przebaczenia. Nasze dzieci nie są doskonałe, tak jak my też nie jesteśmy. Ale kiedy pokazujemy im, że można popełniać błędy, uczyć się i być przebaczonym, zasiewamy nasiona zrozumienia i miłości, które będą kwitły przez całe życie. Przebaczenie to jeden z największych darów, jakie możemy dać, a jego wpływ sięga przez pokolenia. Teraz porozmawiajmy o znaczeniu wspierania autonomii i niezależności naszych dzieci. To wyzwanie dla wielu matek, ponieważ mamy instynkt, by chronić, by robić wszystko za nie. Ale przychodzi moment, w którym musimy pozwolić im przejąć swoje własne obowiązki, podejmować decyzje, a nawet popełniać błędy, aby nauczyły się radzić sobie w życiu.
Pamiętam dobrze, gdy mój najstarszy syn zdecydował się wziąć udział w programie wymiany studenckiej. Przyznaję, że moje serce zacisnęło się na myśl o tym, że będzie daleko, w innym kraju, gdzie nie będę mogła być przy nim przez cały czas. Ale zamiast pozwolić, by moje lęki wzięły górę, wzięłam głęboki oddech i go wsparłam. Widząc jego odwagę w stawieniu czoła temu wyzwaniu, zrozumiałam, jak ważne jest, aby dawać przestrzeń naszym dzieciom na rozwój. Wspieranie ich niezależności nie polega na zostawianiu ich samych w świecie, ale na dawaniu im narzędzi i pewności siebie, aby wiedzieli, jak kroczyć własnymi ścieżkami. To zaczyna się od małych rzeczy, jak pozwolenie im na wybór ubrań czy decyzję, co chcą robić w weekend. Z czasem te małe decyzje przeradzają się w większe i wtedy dostrzegamy, że wychowujemy zdolnych i odpowiedzialnych ludzi. A wiesz, co jest piękne? Kiedy wspieramy marzenia i wybory naszych dzieci, nawet jeśli trudno je puścić, one rosną z ogromną siłą wewnętrzną. Jesteśmy tam zawsze jak bezpieczna przystań, ale one wiedzą, że mają skrzydła, by latać. To jest największy dar, jaki możemy im dać. Pewność, że są zdolne podążać własnymi ścieżkami, wiedząc, że zawsze mogą liczyć na naszą mądrość i miłość.